No i dzień doberek wam. Dzisiaj wieziemy największy ładunek chyba jaki jest w grze, czyli maszynę e, wiertniczą. Jak widzicie, wystaje ona dość mocno, jeżeli chodzi na szerokość i trzeba w miarę uważać, żeby nie e, przywalić. My mamy bardzo, bo najkrótszy kurs, jaki w historii miałem, trzydzieści siedem mil jedziemy, więc dosłownie kawałeczek tutaj tylko, więc no aż wstyd byłoby cokolwiek odwalić przy tak krótkim kursie. No ale to już jest prawdziwy gabaryt, tu już trzeba no uważać z tym, nie? Żeby nic nie, nie przywalić i to tutaj już jakby trzeba było jechać gdzieś dalej i to tymi wąskimi drogami, no to zdecydowanie trzeba uważać. Zobaczcie, jak w lusterku, o, dopiero teraz gąsienica się chowa na naszym pasie, nie? Więc jedziemy na bardziej oddaloną miejscówkę na północy. Mamy już, e, tutaj jest przełom wiosny i lata, plus sześć stopni, więc ciepluteńko. Musimy troszeczkę zjechać właśnie, żeby, żeby on się po prostu nam e, mieścił, tak? Bo inaczej to tak średnio, a mówię, nie chciałbym przywalić się tak krótki odcinek, że to byłby po prostu wstyd. Hmm, teraz tak, tutaj gdzie jedziemy do stacji Pomp jeden, tak, tam jest taki właśnie w miarę obwarowany wjazd, tak bym to może nazwał. No i tam trzeba na pomalutku, żeby w nic nie przywalić, szczególnie czymś tak wielkim. Zostało nam jedenaście minut, <laughs> nadzieję, że zdążymy. Bo ja tu gadu gadu, a czas leci. No ale wiecie, to trzeba spiąć, to trzeba to, to trzeba tamto i czas leci. A przy tych krótkich kursach to tam oni mało dają dodatkowego czasu. O, widzicie, tutaj jest tak, no nie za szeroko, nie? Tak ten ładunek to się tak, wiecie, mieści, byle się mieścił. Szału nie ma. Dobra, musimy pędzić w strefę, żeby czas nam się <laughs> zatrzymał. Została nam minuta.
Dobra. I gdzie jest parkowanie tyłem? Chyba już się zatrzymał czas, bo jesteśmy w strefie. A. Już widzę, ale będzie jazda z parkowaniem. No dobra. To w nagrodę, że... E... Nie, ja się obrócę, wiecie? Ja się <laughs> obrócę, ja nie będę tu z tym tak walczył. Jeszcze się gdzieś obrócić. Kurde, to przelezie na wysokość?
Truck Stop Radio.
Tutaj? Czy tak nie bardzo? No tak średnio bym powiedział, nie? Mhm. No dobra, to nie. To jednak nie będę się obracał. No dobra, sam sobie skomplikowałem robotę. Ale na szczęście to jest wieczna minuta już, więc... Mhm. Chociaż w sumie może... Ja bym tu ją wsadził. Nie wiem tylko, czy tam przy tej latarni się zmieścimy. Też kuźwa nastawiałem zawsze tych cholernych latarni tyle, że... No dobra. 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 No dobra. Udało się. Obróciliśmy się. Teraz tak. Ja bym, jak ja bym to widział? Tu przy latarni. I tu między latarnią a budynkiem się ustawić.
No i dobra. Można powiedzieć, że już praktycznie siedzi. To tylko te, między te dwa słupki muszę trafić i, i będzie ok. Tutaj, ale przynajmniej teraz mam te wszystkie latarnie minięte. Wiecie, tu latarnie to są ze stali. Nawet taka zabudowa jej nie ruszy.
Oh, baby, you told me one thing, did another, I did some wrong. You did it double, that's what I get for love and trouble, I guess. Like they always say, wrong time, wrong girl, wrong place. I was good to you and I had faith.
Nie wiem, czy to dobrze idzie, ale jest tak wielka, że wydaje mi się, że tam nie ma więcej miejsca. Ale już mam cztery.
Someone I thought I knew changed to someone new.
Jest pięć. No, powiem wam szczerze, poszło.
You took it too far.
No, a z drugiej strony, jak się tyle już jeździło w tej grze, to wypadałoby już w miarę mieć parkować. Zobaczmy, jak to wygląda. A z drugiej strony, bo tutaj koła są jakby, no... No tak, tylko że tutaj nie mogłaby tyle wystawać. Nie, dobrze wjechaliśmy. Myślę, że jest, że jest naprawdę w porządku. No dobra, więc udało nam się przewieźć największy ładunek. No przewieźć to może za dużo powiedziane, bo przestawiliśmy go z, z jednej hali na drugą, bym tak powiedział. Ale wiecie, zaliczone mamy. Więc kolejny potężny ładunek za nami. Zaraz pójdziemy się rozliczyć, bo przecież została nam minuta. Kurde, chyba że utkniemy tu na zawsze. Na szczęście nasza postać umie skakać. Hmm. No, minutę przed czasem. Znaczy nie przed czasem, tylko minutę nam została do dostarczenia, więc jakby na spokojnie. Nie, musimy zmienić stronę, bo nie mogę chwycić przewodu. Dobra. I jeszcze została nam ostatnia rzecz. Odblokować i pięknie udało nam się zaparkować. Nie no dobra, taki kawał to ja nie będę szedł. To idziemy do auta.
No, kurczę, chyba jedno z najciaśniejszych parkowań, ale poszło nam naprawdę gładko. No bo to grunt to przy tym parkowaniu to nie za szybko jechać, bo jak jadę wolno, to idzie, ale jak próbuję zrobić to szybko, to zawsze za źle tam odbiję, bo przetrzymam kierownicę zamiast kręcić. No. Dzień dobry. No. Pięć gwiazdek, wszystko idealnie. I całe osiemset osiemdziesiąt sześć z tego sześćset to premia, słuchajcie, za parkowanie, nie? No. Dobra, dzięki wam za dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!